Da cor meum ac labia mea, Domine sanctum, Evangelium tuum sanctum digne valeam nuntiare.
Ujrzeliśmy Jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy złożyć pokłon Panu.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro usłyszał to Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją, upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirę.
A otrzymawszy we śnie nakaz, aby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do ojczyzny. Oto słowo Pańskie. Święto Objawienia Pańskiego, kochani, to jakby przedłużenie naszych uroczystości Narodzenia Pańskiego. To jakby przedłużenie tej całej wielkiej tajemnicy przychodzenia Pana Jezusa do nas. Słowo stało się ciałem. I jak wiemy, pierwszymi, którzy ujrzeli Jezusa, byli pastuszkowie, ci najbardziej poniżeni, wyrzuceni ze społeczeństwa, zwierzątka i pastuszkowie. Kolejni, którzy przychodzą do Jezusa, to poganie, obcy, ci, którzy w ogóle nie należeli do ludu Izraela. To właśnie im, jako mędrcom, ukazuje się gwiazda. Gwiazda, która wysłana przez Boga prowadzi ich jakby z różnych kierunków świata, z ich życia, wyrywa ich z ich życia, każe im iść w nieznane, przez pustynię, na wielbłądach, do Betlejem. Docierają do Heroda, no bo on jest królem. I okazuje się, że Herod nie jest prawdziwym królem, jest tylko powołanym przez ludzi zarządcą, królem obwołanym przez ludzi. Prawdziwy król jest tam, gdzie nikt się go nie spodziewa. Prawdziwy król rodzi się w Betlejem, w sianku, wśród zwierząt, odrzucony, zapomniany, jakby zupełnie gdzieś na boku. To nie Herod i cała świta królewska w pałacach, ale właśnie dzieciątko położone w żłóbku wśród zwierząt. I tu mędrcy dobrze rozeznają kierunek, który gwiazda im pokazuje. Przybywają do tego miejsca właśnie, gdzie gwiazda, gdzie światłość Boża im pokazała, aby przyjść. Przynoszą dary. Dary, które mają bardzo symboliczne znaczenie. Otóż mędrcy, trzej królowie, jak ich nazywamy, przynoszą Jezusowi złoto, kadzidło i myrrę. Złoto dla prawdziwego króla, czyli to bogactwo takie, no, to, czym król się charakteryzuje pewnym, pewnym złotem, czyli bogactwem królewskim, światłem chwały, którą wiele nie rozumie, bo chodzi im tylko o chwałę tą tutejszą, ten blichtr, jak to mówimy, zewnętrzny. Ale złoto prawdziwego króla, prawdziwe złoto.
Przynoszą kadzidło. Kadzidło, które jest symbolem tego, że dzieciątko jest Synem Bożym. Albowiem kadzidło, podobnie jak i w naszej liturgii, widzimy, nie używamy na co dzień, używamy podczas mszy świętej, podczas nabożeństw, podczas modlitwy, bo kadzidło spalane jest symbolem modlitwy, która wznosi się do Boga. A więc jest to symbol naszego uwielbienia dla Boga. I mędrcy przynoszą dzieciątku obok złota, czyli dla króla, kadzidło dla Boga, dla Syna Bożego. Przynoszą wreszcie myrę, która jest olejem namaszczenia, jakby zapowiadając, moi drodzy, że to, co się stało w żłóbku, jest zapowiedzią namaszczenia na krzyżu, a więc śmierci Jezusa. Niezwykły symbol, kochani, to, co święty Franciszek, nasz ojciec zakonu, mówił, że żłóbek, szopka betlejemska jest początkiem krzyża. Pan Jezus przychodzi do nas, aby nas odkupić. A więc złoto dla króla, kadzidło dla Boga i myra dla Odkupiciela. Kochani, to jest symbolika dzisiejszego święta, objawienia się Pana naszego. I może moglibyśmy zakończyć nasze rozważania nad tym, ale warto sobie zadać pytanie dziś, gdybym był jednym z tych królów, cóż takiego przyniósłbym Panu Jezusowi? Cóż z takiego mógłbyś, mogłabyś ofiarować dzieciątku Jezus? Może kadzidło swojej modlitwy? A może złoto swoich dobrych czynów? A może myrę swojego uwielbienia, dziękczynienia, dlatego że Jezus i ciebie zbawił i odkupił? Moi kochani, to jest pytanie, z którym pragnę was dziś zostawić w to wielkie święto objawienia Pańskiego. Cóż możemy, cóż pragniemy ofiarować w tym nowym roku naszemu Panu? Podążajmy za gwiazdą, podążajmy za światłem, za tym, gdzie Bóg chce nas mieć. Podążajmy, aby i my, abyśmy i my mogli otrzymać Boże błogosławieństwo i pokój. Cóż takiego w tym nowym roku możesz, pragniesz ofiarować Jezusowi?